Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i przedstawiam Wam nowego członka rodziny Damiana Biedaka. <laughs> I witam Was oczywiście w Miłowie, tak jak już mówię, u Damiana. Słuchajcie, tak jak mówiliście, adopcja psa nie była dobrym pomysłem, bo nie było odpowiedniego pieska po prostu. A to jest, zobaczcie, jakiś groźny, wielki piechol. Zobaczcie, jaki groźny, ma przycięte uszy, przycięty ogon. Myślę, że to jest właśnie, bo chciałam jakiegoś Dobermana albo może owczarka niemieckiego, ale jakoś tak Dobermany, no niby groźne, ale wiecie, to mi, nie wiem, jakoś tak nie pasowało do Damiana. Mi pasował wielki pies. I on się nazywa Demon pies, no bo musiałam nadać mu jakieś nazwisko, a nie chciałam dodawać biedak, także nazywa się Demon. Mieliśmy sto dwadzieścia dwa stimolony, także <laughs> stać mnie było tylko na miskę dla niego. No ale cóż, już tutaj nam wykopał dziurę od samego początku, także no nieciekawie, niezbyt grzeczny, ale wiecie, nie musi być grzeczny. Ale komendy jakieś tam będzie potrafił, bo um, chciałam go właśnie nauczyć czegoś. Czy on głodny jest? No dobra, to zaraz, um, czekajcie, co on robi? <gasps> Nie, stop, poczekaj, zgań go. Ej, co on robi? Kurczę, no czekajcie, bo się zgubiłam, kurczę. <laughs> Okej, no weź go zgań, zgań go za bycie brudnym. Co to jest? No co ty? Chłopie, a tego weź też przepędź. Czemu go nie gonisz? Um, I słuchajcie, już wam prze- przedstawiam jego cechy. E, geniusz, taki w połowie żywiołowy, w połowie leniwy. E, niezależny, agresywny, no i taki, wiecie, nieporządniś, ale też nie flejtuch. Um, także takie ma, taką ma osobowość. E, dobra, podnieś ten śmietnik. E, posprzątaj to. O, jaka ładna dziewczynka. <laughs> E, I kop w poszukiwaniu skarbu. O, poszedł jeść w końcu, także zaraz go pochwalimy, ale niech się najpierw naje. O, super. O, znalazłeś kamień, ekstra. Dobra, wypełnij. Chociaż nie, nie wypełniaj. A co tam? Najadłeś się? Najadłeś się, także chodź, pochwalimy go za jedzenie karmy. Okej. Wiecie, coś tam go będziemy trochę uczyć, wiecie, żeby, żeby nie było tak źle. Mhm, okej, pochwalony jesteś, super. Zuch, zuch pies. Ucz komendę do nogi, bo tam już prawie, prawie ją nauczył, tą komendę yy, nauczył się, także yy, myślę, że o, super, opanowuję komendę do nogi, ekstra. Bardzo mnie to cieszy. Okej, on wstał także, wstał dosyć wcześnie, więc już jest trochę zmęczony, więc niech bierze sobie prysznic, może jakieś resztki. Um, zje sobie i może jeszcze się zdrzemnie, bo jest w sumie niedziela, więc co tu robić ciekawego, może mm, demon pójdzie, chciałam do niego Diego jeszcze, ale mógł się nazywać Diego, no ale demon niech będzie. <laughs> um, chciałam, co chciałam, już nie wiem, co chciałam. Okej, dobra, weź może tą zupę, bo to już chyba nic... O, no właśnie, to nie zupa, tylko płatki. <laughs> Nie wiem, czy się najesz tymi płatkami, ale dobra. Demon ma dzisiaj wolne, tak? Aha, że chciałam demona wysłać do pracy może, także wiecie. E, śpi w piżamie jeszcze trochę.
O, prześpij się, bo jeszcze do końca nie jesteś wyspany. Kurczę, nie stać nas nawet na posłanie dla niego, no. No ale cóż, o, no właśnie, śpi sobie na łóżku, także <laughs> spoko, niech sobie śpi. Mm, nam to nie przeszkadza. Mm, a ty się wyśpisz i chyba lecimy gdzieś na miasto, słuchajcie. Bo co tu robić? Co tu robić? Mamy własną furę, także słuchajcie, jedź gdzie chcesz. Wsiądź do pojazdu, jedź gdzie chcesz. O, zrobimy tak. Mhm. Dobra, wstajesz? Tak, z demonem jedziemy. Um, na przedmieście i może gdzieś... Um, hmm, hmm, hmm. Mroczna krypta. E, klub kręglarski, sto dwadzieścia, klub, klub Lulu, kasyno. Tak, do kasyna jedziemy. <laughs> Chodź, chodź demon, jedziemy do kasyna. Wyspałeś się trochę, wysikasz się już na miejscu. Jedziemy. On wskoczy gdzie? O, garaż się otworzył, słuchajcie, i zamknął. Okej. Okay. Demon wskoczy chyba tutaj. Okej, super. Może jakaś laska poleci na nas. O, patrzcie. Nie no, ja muszę zrobić zdjęcie, bo nie mogę. No, patrzcie. Damian. Patrzcie, jaka mina. Wow. Damian i demon. <laughs> Słuchajcie, ale groźnie to wygląda. Taką furgonetką czarną. No, no, no. Niebezpiecznie. <laughs> Okej, e, chyba już nie będę się rozłączać, bo to całkiem szybko e, nas przenosi. Przedmieście, wczytywanie. Aha, jeszcze się wczyta chyba ten... Mm, wczyta... Y, co? O właśnie, kasyno, no właśnie. Ale dobra, już nie przerywam, bo to trwa dosłownie kilka sekund. Okej, i już jesteśmy. Także super. Okej, jesteśmy. Aha, już byliśmy w tym kasynie jakiś czas temu, także... O, patrzcie. Jest Kasia Siodełko, także powitaj. Mhm, chodź, powitamy ją, bo ma piękną sukienkę, powiedz, że pięknie w niej wygląda. Gdzie jesteś?
Hey, Fabasha.
Mhm. Okay, czy ty ją dopiero poznałeś? O kurczę, myślałam, że już ją znasz. O, ona się zakochała w nas, słuchaj, schlebie podziwiaj, powiedz, piękna sukienka, kobieto, piękna.
Baktiv.
Mhm, nawet jej się spodobało, słuchajcie, wow, <laughs> super. Um, to może tańcz, zatańcz z nią. Mhm. A co tam demon robi? Pokaż. Aha, nasiusiał, no dobrze. W sumie możemy go pochwalić za załatwianie się na dworze, to czekaj, chodź, pochwal psa. Bartosz Marmolada. Okej, <laughs> okay, o, patrzcie. Don Caliente, hu, hu, hu. Jeszcze młody? No, chyba już niedługo. <laughs> Dobra, chodź. Mm, flirtuj, może, może nie, może flirtuj nie, ale na razie y, kocie ruchy, ulala. Nie, najpierw jej opowiedz dowcip. Niech myśli, że jesteś, y, wiesz, zabawny. <laughs> Okej. Mm, Schlebie jeszcze raz podziwiaj, tak. Okej. Jakieś flirciki. Ojej, jakie to śmieszne. Ho, ho, ho. <laughs> Tańcz razem. No, patrzcie. Ale imprezka. Szkoda, że muzy nie słychać.
O, tutaj jak się przybliżymy, to dopiero słychać. No ale dobra. E, o, patrzcie, przyszła pani Zadecka, o nie. <laughs> E, co to jest? Leon Noga. Bartosz Marmolada. No nie, no te po prostu nazwiska to mnie powalają, są genialne. <laughs> Patrzcie, on szczeka na nią. Ta kobieta już chyba... A nie, to Balbina biedak. Oj, a kiedyś to też... Boże, Balbina, wiesz co, kobieto, weź, weź. <laughs> Um, nie, dobra, nie będziemy go za to ganić. Ani nic. Edytka, o, Edytko, co tam? <laughs> W ogóle on dużo ma tych kochanek. No i oczywiście tutaj Angeliczka, Michalinka. No, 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 dużo ma tych kobiet, powiem wam. <laughs> Może flirtuj, oczaruj. Ciekawe, czy pani Zadecka... <gasps> O nie! O nie, ona nas zobaczyła! Edytka, o nie, kurczę. I pani Sadecka nas... <laughs> Powitaj Sima, powitaj ją. Ojej, nie zauważyłam cię, przepraszam. Mhm. Um, zabawiaj dowcip. <laughs> Nie wiem, zaproponuj oświadczyny, nie. Schlebiaj, e, przeproś. Mm, schlebiaj, przeproś dwa razy. E, pomasuj ją, o. Kurczę, to, to było nieciekawe. <laughs> Nie zauważyłam jej, słuchajcie. A on też poleciał chyba ostatnio na Ikieckę, więc... No słabo, wyszło słabo. No, przepraszam, nie chciałem, nie, to nie były flirty, to nie było tak, jak myślisz. Mhm. No, wszystko okej. Mm. <laughs> Uff. No i zobaczcie, już wszystko w porządku. Kto to jest? Eliza Patyczak, okej. Patrzcie, a ta się czai na kogoś. No dobrze, że nie na nas. O nie, chcę flirtów. O Jezu, no dobra. To jeszcze raz y, obróć to wszystko w żart. E, obróć w żart i co tutaj? No siadamy do gry chyba, co? Przyłącz się. Ciekawe, czy coś uda nam się zarobić. Mamy tylko trzydzieści dwa simoleny, także dosyć jesteśmy spłukani po tym. E, no i graj. Po e, kupnie tego samochodu. Ale co, nie możesz grać? Podejdź tu. Graj. Czemu nie może grać? Nie ma z kim, czy co? <gasps> O nie, Marek hrabia. O, oh no. A z nią też nie możesz nic robić. Kurczę. Nie możemy grać? Dlaczego? Diego, co robisz? Daj mu przysmak. Powiedz, że jest dobrym psem. Okej. Kto to idzie tutaj? O, Mary Grosik, okej. Gdzie on tam polazł, ten pies? Dobra, słuchajcie, ale patrzcie, jeden samochód tu stoi cały czas. Czeka na nas, może się napijemy trochę. E, napij się. Kurczę, on żeby nas nie udziałał, bo tego bym nie chciała chyba. <laughs> Nie wiem. Kurczę, czemu nie możemy grać? Hmm. To mi się nie podoba. Jak nie będziemy mogli grać, to wracamy do domu, bo co tutaj robić? O, Tomasz Ząbek. <laughs> On by pasował na wampira. Ząbek nazwisko. Okej, wypiliśmy i oczywiście kubek. O, wywalamy, super. No patrzcie, czemu on nie może grać? Chodź, przyłącz się do pani Zadeckiej. Też nie może się przyłączyć. Podejdź tu.
Coś tu nie gra, wiecie? Przyłącz się. Oglądaj. Oglądać możesz, ale przyłączyć się nie możesz, tak? Aha, bo chyba nie masz kasy, a trzeba mieć stówę. Chyba o to chodzi, wiecie? O, patrzcie, Lolita Cień, yy, ta cyganka swatka chyba. Kurczę, no nic, szkoda. To co? E, zamów drinka może? Z butelki. Jest mu chłodno. Będziemy zaraz wracać. Zamów napój. Okej. Robi ci napój? Zapłaciłeś? Nie wiem, czy ci będzie stać. O, wziąłeś nawet dwa, także super. <laughs> Na bogato widzę, a bez kasy jesteś. Dobra. A żagle stań za barem? Nie wiem, potrącili nam tą kasę? Chyba nie. E, no dobra, to co? Wracamy do domu. Bo tak naprawdę nie ma tutaj co robić. Nie mamy wystarczająco kasy, żeby, wiecie, e, usiąść do grania z nimi. <laughs> Trudno. O. Demon też idzie. Okej. Siadaj. Patrzcie, patrzcie, co on tu robi. Gani psa, ojejku. Dobra, wracamy do domu. Wow, patrzcie, co tu się dzieje. Ile much było. Wiecie co, ja chyba posprzątam, bo nie chcę umrzeć przez te muchy chyba. <laughs> Nie wiem. Kurde. Niedobrze, chodź, podejdź tu. No, podejdź, podejdź, podejdź. Okej. I weź to posprzątaj trochę, bo nawet nie będziesz miał gdzie, wiesz, położyć mm, swoich rzeczy, znaczy swojego jedzenia, jak zrobisz, także, no dobra, wystarczy. <laughs> Sprzątnięte, okej, skorzystaj. A, kurczę, no, że my nam ukradł to, wiecie, do robienia forsy, bardzo mnie to smuci, kasiarz. A, no dobra, jutro mamy dopiero na piętnastą, także spokojnie możemy się wyspać. Jest głodny, to może weź sobie resztki trochę. No, może być te spaghetti. Okej. Później zachowaj resztki jeszcze. No i znowu na ziemi. Kurczę, posprzątaj. I to też posprzątaj. Chociaż za dwa talerze posprzątaj. I to wyrzuć, bo, no bo nie będziemy mieli gdzie przygotowywać po prostu, wiesz, rzeczy. No i co? Nie wiem, może prysznic jakiś? W sumie nic do pracy nie musimy zdobywać. Z jednej strony dobrze. Patrzcie, Edytka przyłapała mnie na zdradzie. O nie. Kurczę. Tutaj możemy mu coś dodać? O, patrzcie, możemy. Niesamowita atrakcyjność. Okej, może być. <laughs> Niech będzie. Niesamowita atrakcyjność. Coś tu możemy kupić? O, nie możemy nadal tego. Szkoda, szkoda. Patrzcie, on chce ożenić się. Poślubić bogatego Sima, no ale dobra. E, słuchaj, może zaprosisz kogoś, Sim? Może zaprosisz Michalinę? Słuchajcie, albo Edytkę. Chociaż nie wiem, czy Edytka nadal <laughs> jest na nas zła. E, no, zadzwoń do niej. Tylko rozmawiaj, żeby tam się, wiecie, polepszyły kontakty między nimi. Znaczy, on ma wysoko, ale pewnie u niej troszkę się obniżyło. Więc zadzwoń, Sim. E, no i co, zaprosimy ją? Chodź, zaprosimy. Może, może, może nie będzie na nas zła. Nie licz na mnie, naprawdę. O nie, no nie, ona się zupełnie obraziła na nas. No to w takim razie nara, mamy kolejne. <laughs> Chodź, Michalina, zapraszam cię do siebie. Chcesz przyjść?
Miło z twojej strony, że mnie zapraszasz, tylko się przebiorę i zaraz będę. Uuu, w co się przebierzesz? Słuchaj, w co? <laughs> Dobra, chodź, czekaj. Ale on jest zły, kurczę. No i co, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? O, jesteś, okej. Okay. Powitaj. Jak się czujesz? Całkiem dobrze, także nie jest źle. O, proszę, jaki buziaczek, proszę bardzo, proszę. E, dobra, odpręż się tutaj. I zaprosimy ją, słuchajcie, do łóżka. Okej. E, tylko czy ona będzie mogła się położyć, e, skoro tam leży pies? Pewnie nie. Przytulaj się pod gwiazdami. O, jak słodko. Mm, I co, nie możemy zaprosić? Kurczę. Dobra, połóż się. Przyszła tutaj, także dobrze. E, zabaw, zapytaj, zaproś to nie. Mm. Kurczę, weź go przepędź, zgań. Weź go zgań. O właśnie. Dobra, i teraz możesz zaprosić? O, jest, zaproś. Okej. Dobra, już nie, już nie, odpręż się, bo, bo idzie chyba do ciebie, czy nie? Zaproś. Michalina, nie! Co za wredny pies. Weź go, zgań. Zgań go. Wstań, zgań tego psa. <gasps> Ukradła nam gazetę, co za wredota. A ja z Michaliną w domu. <laughs> No nic, dobra, kładź się. No nie, nie odchodź, nie odchodź. Zaproś, chodź. Musisz prze- zdążyć przed demonem, <laughs> bo on jest naprawdę upartym psem. Patrzcie, tu można włączyć wibracje jakieś. W ogóle coś chyba, nie wiem, coś mi się pojawiło. Bara, bara w łóżku, zróbmy sobie. Tararara. <laughs> Okej, i co? Będziesz patrzył tutaj demon na nas. Aha, no dobra. Wow, jakaś tutaj miłość.
Mmm, Jimmy. Mm.
Uuu, wow. <laughs> Chyba się udał, udał wieczór. E, Okej. Co on tam? Co on robi? Zniszczy nam. Kurczę, co za pies jakiś. No nie dość, że mamy i tak zniszczoną kanapę, to i tak nam zniszczy. Chodź, zgań go. Wstawaj. Zaraz chyba i tak będziesz mógł się położyć, bo y, jesteś jeszcze trochę zmęczony. Y, zgań za niszczenie sprzętów. No nie no, te niszczenie sprzętów musimy go nauczyć, bo nie chcę tutaj stracić tych cennych rzeczy. I kładź się z powrotem spać. Mm. No bo on nie ma tutaj nic do zabawy, ani żadnego, wiecie, tego gumowej tej kości. Kurczę, no nic, będę musiała <laughs> coś tu wymyśleć. Mm. Nie no, jutro pójdziemy do pracy, to myślę, że będzie spoko. Okej, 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 okej. Gdzie on? Aha, kopie dziurę. No dobra, trudno. <laughs> Brudas mały, no. Ciekawe, jak go wykąpiemy, jak my nie mamy wanny.
Trzeba będzie gdzieś postawić za domem jakąś najtańszą wannę. O nie, już zjadł. Boże, jak on dużo je. Dobra, jak wstaniesz, ale i tak um, śpi. No właśnie, mogłam trochę przerwać, ale już mm, nie będę przerywać. Poczekamy do tej szóstej. O, patrzcie, ona ukradła nam kolejną gazetę. No dzięki. Bo te gazety były akurat do wyrzucenia, także... <laughs> Jejku, ona nam chyba pomaga. Ale burza się rozpętała. Ja cię, ale wali. Wow. Patrzcie, i kolejną. O, dobry pies. Dobry pies. Wstań. Pochwal za wrogość wobec innych. Pochwal go za to, tak. Akurat szósta. Michalina też wstaje. Ale powiem wam, że no bieliznę to ma słabą, no ale cóż. <laughs> Dobry pies, tak. Dobry pies, że pogoniłeś tą Edytkę. Napełnij miskę. No nie, no wlazła nam. Dobra, idź napełnij miskę. Weź resztki, tak, weź. Zjedz sobie. Może później zachowaj resztki jeszcze na później. Skorzystaj. Mm, okej. Kurczę, jest jeszcze bardzo, bardzo wcześnie. Ona sobie, patrzcie, wstała i gra w gaciach. <laughs> No dobra. E, niech sobie robią, co chcą. O, patrzcie, sprząta sam z siebie i ona też nam pomaga. Ej! Powitaj Sima, powitaj ją. Co to jest do jasnej ciasnej? Czemu kradniesz nam te gazety? Patrzcie, jaka obrażona. Ojejku. Zabawiaj dowcip? No przeproś, przecież ją przepraszałeś. Przeproś. Przeproś. Przeproś, może ona zobaczyła Michalinę w gaciach przed domem. No niestety. Dobra, przeproś ją, przeproś, powiedz, że to nie, że to wszystko okej, że to była tylko impreza, wiesz, i ona została na noc, mm, zaraz spada do domu, nic się nie wydarzyło. <laughs> Dobra, przepraszam ją, przepraszam, żeby ona nam przestała kraść tę gazetę, bo to w sumie bez sensu. Jeszcze będzie tam tu śmietnik, wiecie, przewracać. O, patrzcie. Dziewczyna z psem na takiej kanapie, o fu. <laughs> No nic, znaczy fu, <laughs> że ta kanapa taka, wiecie, podrapana. No i co? Wybaczysz nam trochę? Przedstaw Simowi Michalina. Mm. <laughs> Zabawiaj dowcip. Patrzcie, ta sobie tam gra, imprezę urządza. <laughs> Dobra, i pożegnaj się z Edytką. Niech Michalina jeszcze z nami zostanie. A ty się z nią pożegnaj. Mam nadzieję, że się odbrazi trochę na ciebie. O, pocałowali się na pożegnanie, także może coś z tego będzie. A szukaj yy, skarbu. Może coś znajdziesz ciekawego. O, siusia poza domem, super. Także pochwalimy go. Yy, pochwal za siusianie poza domem. O, kość, patrzcie, akurat dla, <laughs> dla naszego puszka, maluszka, okruszka. Super. Proszę bardzo, masz tu kość, możesz sobie gryźć. Ile chcesz. Czekaj tylko, gdzie to ci położyć, jak my tu już nie mamy miejsca na nic w tym domu. Tu ci położę, o. <laughs> Okej, super. Znalazł dla naszego demona kość, także fajnie. <laughs> Kop w poszukiwaniu skarbu. Może koło domu coś znajdziesz. Co robisz?
Mhm. Będziesz aportować. Okej, dobrze, baw się z nim. On potrzebuje rozrywki. <laughs> O nie, higiena, patrzcie, wiedziałam. No ale dobra, pójdzie do pracy, to trochę zarobi. A, to weź e, prysznic. Kurczę, on same te kamienie znajduje. To ci się da sprzedać? O, nie, niezbyt dużo za to dostajemy, ale trudno. <laughs> Zawsze coś. Jolanta Kostorak tu przybiegła, kurczę. E, Okej. Ciekawe, czy ona pójdzie sobie do domu, czy będzie cały dzień tu spędzać. Ojej, ale pies mój <laughs> zaczął chrapać mocno, Boże. Naprawdę. Mam nadzieję, że nie słychać. Dobra, bierzesz ten prysznic coś długo. Na którą my mamy do tej pracy. Czekaj, zmienię właściciela Damian, tak? Dobrze, o właśnie, żeby on sam jeździł, wiecie, do pracy tym. Um, czekajcie, co on robi? Co on robi? Odpocznij wygodnie, okej, rozumiem. E, nie no, musimy szybko jeździć do tej pracy, kurczę, bo naprawdę musimy kupić i wannę, i posłanie dla niego. A tak, wiecie. O, patrzcie, przyszła. <laughs> Flirtuj, pieść. E, jeszcze wykorzystaj to, że masz dziewczynę w domu. Mm, wyściskaj i na przykład zsij twarz. O, powiedzmy, że jesteś, wiecie, taki trochę nietaktowny. E, no, ale wiecie, no, tak to jest. Okej. O, patrzcie, a na wiosnę e, chyba Simowie bardziej e, się lubią, tak mi się wydaje chyba, nie wiem. Bo jakieś tutaj, widzicie, o, widzicie, mają nad głową taki znaczek wiosny. No, <laughs> super. Fajne to było. Baw się, y, może przepychanki, a co tam? Wiecie, ona jest taka silna babka, także myślę, że spoko. Um, dobra, no i co? Będziemy lecieć chyba do pracy, a ja wrócę do was jeszcze, jak on wróci z pracy. Okej, wracamy z pracy i słuchajcie, tutaj oczywiście Edytka jest awans, włamywacz. <laughs> Super. Na noc pracuje, także wow. A jutro ma wolne. Kondycja i technika trzeba zdobyć. Dobra, Edytka oczywiście nam tu, wiecie, przewróciła kosz. No nic. Chodź, wyłącz tą muzykę, bo ona całą, cały czas grała do tej pory. Dobra, czekajcie, cztery koła zrobił. Wow, całkiem dużo. Oj nie, czekajcie, tutaj łazienka i chciałam jakąś taką najtańszą wannę, wiecie, o taką. Postawić tu za domem, żeby on mógł, um, wiecie, wykąpać tego psa. I chodź, wykąpiesz go. Wykąp Sima o imieniu Demon. Mhm, chodź Demon, wstawaj. Chodź, chodź, bo trzeba cię wykąpać. Patrzcie, no i dalej się tu skrada. I kombinuje, co by tu... Ach, co za wredna. Kurczę. <laughs> No nie chcę, żeby ona mi cały czas przewracała. Będziemy mieli, będziemy mieli karalucha od tego.
No i super, wykąpiemy go. I ha, aha, i jeszcze chciałam kupić mu te posłanie tylko, bo już tą kość ma, także myślę, że tylko taki, o wiecie, coś takiego, że koc, nie? Taki mm, będzie leżał, tylko gdzie, kurczę, jak to już nie ma kompletnie gdzie. Tu mu położymy, na razie niech będzie. Mm, chciałabym troszkę powiększyć, chociaż o ze dwie kratki. Mm, chodź, skorzystaj. Ten domek, ten barak, bo tutaj naprawdę nic już się nie mieści. <laughs> Także a, przydałoby się. Co potrzebujesz? E, technika się uczyć. Nie wiem, czy ty podejdziesz tutaj teraz przez to. Ucz się technika. Bo, no właśnie, bo ci kliknęłam sprzątanie. Chyba nie podejdzie do książki, także ja mu ją przełożę po prostu. No, dawaj, dawaj, prysznic szybki i... No właśnie, nie może podejść do niej. Dobra, to ja ci ją położę na ziemi. Proszę. E, ucz się technika, proszę. Okej. Chyba że czekajcie, on potrzebuje jeszcze kondycji jeden punkt. E, o, dosyć szybko się uczy, ćwicz. E, bo to chyba jeszcze dosyć wczesny, no piąty poziom, także jeszcze dosyć szybko mu idzie, ale zobaczcie, on potrzebuje aż trzy poziomy. Mega dużo. No ale dobra. Chyba że wiecie, to mu wystawię na zewnątrz, tak jak było. E, to może dzięki temu, wiecie, no będzie więcej trochę miejsca tutaj <laughs> na te posłanie, chociażby psa. No dawaj, dawaj. Co on tam robi? Kurczę, przydałoby się to podnieść, ale... Ach, ona cały czas tu chodzi. No dobra, to przestań. Um, on i tak ma dopiero, wiecie, na później do pracy, także chodź. Um, nie, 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 nie ćwicz na razie. <laughs> Jesteś mega zmęczony. Posprzątaj. O Jezu, co za babsztyl się uwziął na nas. Odbierz. Nie, nie chcę. I kładź się spać. Yy, Okej. No dobra. Mm, I ja wrócę do was jeszcze za momencik, kochani. Jak on się wyśpi. Okej, już wstaliśmy. Zjadł i teraz zobaczcie, bo miał słabe towarzystwo. Dzwonię do tej Beatki. Może wiecie, przez dzwonienie na telefon jej trochę tam podrośnie to, co spadło. Także wiecie, no nie wiem, kurczę, żeby nam przestała kraść. Wyczyść, napełnij miskę. Dla naszego demonka. Okej. Dawaj, dawaj, ćwicz tam trochę, ćwicz. O, już higiena maksa, na maksa zła. Weź prysznic. Okej. No, tutaj przyszły, przyszła poczta, no ale <laughs> nie, nie płacimy na razie rachunków. Dobra, prysznic, ćwicz dalej. Tak, ma dzisiaj wolne, także dzisiaj trochę spędzimy, spędziliśmy czasu w domu. Chociaż zanim się wyspał, to i tak pół dnia zleciało, bo całą noc w sumie mm, uczył się. Ej! Zgań go, za niszczenie sprzętów. Zgań. Nie wolno tak. <laughs> Okej, chyba się nauczył, także mm, miejmy nadzieję, że już przestanie. Ucz się technika. Trochę, trochę go, wiecie, przetramy. No ale wiecie, jutro ma i tak dopiero na dwudziestą pierwszą, także mam mega, mega dużo. O, jest, udało się. Także na razie zejdź z tej um, swojej maszyny do ćwiczeń. Okej. Dobra, i zaraz będzie lato. Także w ogóle możemy to wystawić, wiecie, bo przez lato myślę, że będzie spoko. O, proszę, tu położymy. Czy to nawet tak może? Nie, tak nie może być. O tak.
Niech będzie. Okej. Grasz sobie. A potrzebujesz, no trochę, no dobra, to później skorzystaj, weź prysznic. Weź resztki, te, te spaghetti chyba jeszcze jest, także mm, fajnie. <laughs> Na pewno to użyjemy. Okej, i zjedz. No już chyba ostatnie. A nie, jeszcze patrzcie. To zachowamy jeszcze resztki. Sporo tego jest. Ucz się technika. Okej. I lecimy, słuchajcie, z tą techniką, kurczę, bo naprawdę chciałabym, żeby jeszcze, wiecie, zdobył naprawdę szczyt tej e, swojej kariery. E, stać się szefem. No nie, agencji wywiadowej to nie. Okej, co ty robisz? No nie, znowu tu jest przetan, przewrócony ten śmietnik. Ach, z tą Beatką, ale nam wyszło. No dobra, ostatni punkt zbieramy. Także już, już jesteśmy blisko. <laughs> Ale będziemy musieli jeszcze zjeść e, sobie na koniec, obejrzeć trochę telewizji, albo może pograć nawet. Pograć, no pograć, okej. <laughs> Tak, dobra, idź. Jedz. O Jezu, bąka takiego śmierdzącego puściłeś, fuj. Dobra, ostatnia porcja. Jedz, pograj trochę. Pograj, pograj, graj, graj, graj. Zmywasz, no dobra, trudno. <laughs> Dobra, graj sobie, bo zabawa słaba. A tu nawet tak bardzo ci nie rośnie od tej gry. Ale dobra, jeszcze możesz sobie zadzwonić tutaj do Sima jakiegoś. Najlepiej do tej Beatki, kurczę. Mam nadzieję, że on nam przebaczy. <laughs> Że nam przestanie przewracać te, te śmietniki. Kładź się spać. E, może jeszcze przed pracą zdążysz się wyspać. Mm. Okej. O Jezu, tam coś nam rośnie normalnie. <laughs> Masakra, ale to nic nas nie obchodzi, burdel może być. <laughs> Okej, kochani, to ja już kończę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że nowy nasz lokator mm, też Wam się podoba. Taki myślę, że jeden z najgroźniejszych, jakie były do wyboru. No i tak, ja wysyłam Wam gorące buziaczki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, kochani!